Panie Marszałku, Kamila Gasiuk-Pihowicz, pani poseł, członek Krajowej Rady Sądownictwa, z tej mównicy nawołuje do łamania konstytucyjnego porządku polskiego państwa, do nierespektowania decyzji Krajowej Rady Sądownictwa. Dziękuję za to, ponieważ będzie to koronny argument we wniosku, który przygotowuję na mocy artykułu sto osiemdziesiąt osiem ustęp cztery, a więc zbadania konstytucyjności działalności Platformy Obywatelskiej po to, żeby was zdelegalizować za takie nawoływanie do zamachu stanu i odebrać wam subwencję. Śmiejcie się, śmiejcie, zobaczymy. Ale teraz, panie ministrze sprawiedliwości, taki test, oglądają nas internauci, na pewno są też studenci pierwszego roku prawa. Pan jest podobno profesorem prawa, ale robi pan wszystko, żeby być profesorem bezprawia. Proste pytanie. Z którym artykułem polskiej konstytucji niezgodne jest dzisiaj procedura powoływania sędziów do Krajowej Rady Sądownictwa? Z którym konkretnie? I drugie pytanie. Z którym konkretnie przepisem Traktatu o Unii Europejskiej czy Europejskiej Konwencji Praw Człowieka i Podstawowych Wolności dotyczy kwestii powoływania Krajowej Rady Sądownictwa, ukształtowania, bo o tym piszecie w tej swojej absurdalnej uchwałce. Nie ma takich przepisów. Jeżeli się mylę, to proszę je tutaj podać, to pana przeproszę. Konkretnie, które przepisy, takich przepisów nie ma. A chcę panu jeszcze powiedzieć jasno, my wszystkie pana wypowiedzi również dokumentujemy i nie pozwolimy na to, żeby pan łamał prawo i praworządność. Nie z pana dekretem i nie będzie pan mówił sędziom, jak mają orzekać. Nie pozwolimy.